Czas Czas to tylko kreowane przez neurony w naszym
Nie istnieje. złudzenie
mózgu.
Tak samo jak nie istnieją przypadki. Niemożliwe również
nie istnieje. Nie istnieje.
Zaufaj swojemu wewnętrznemu
ja.
Efekt motyla
zrobi za ciebie całą resztę.
Serce z kamienia, ale zimne jak lód. Proszę go nie upuść, nie chcę zbierać go znów. Wyimaginowany, pogmatwany obraz siebie. Teraz sam już nie wiem, ile serio jest mnie we mnie. Serce z kamienia, ale zimne jak lód. Proszę go nie upuść, nie chcę zbierać go znów. Wyimaginowany, pogmatwany obraz siebie. Teraz sam już nie wiem, ile serio jest mnie we mnie.
Oddałem życie Bogu, jak mnie zapytasz o powód, to ci powiem, że za dużo mefedronu. Miałem tak wysokie loty, że nie kumałem przelotu. Miałem tak wysokie loty, że mi wniosła o rozwód. Ale nie byliśmy po słowie,
ale się czułem, jakby moje serce było twoje.
Oddaliśmy sobie nawzajem serca i strzeliliśmy headshot. To jest chore, biorę oddech. Dajcie wodę, pomoże mi może, a może się uzależnię od niej. Podaj mi ogień, chcę zapłonąć jak pochodnia znów.
Nie chcę gasnąć jak pet. I thought you were my best friend. Serce z kamienia, ale zimne jak lód. Proszę go nie upuść, nie chcę zbierać go znów. Wyimaginowany, pogmatwany obraz siebie. Teraz sam już nie wiem, ile serio jest mnie we mnie. Serce z kamienia, pogmatwany obraz siebie.
Wyimaginowany,
Nie upuść, nie chcę zbierać go znów. Teraz sam już nie wiem.
Teraz sam już nie wiem, ile serio jest.
Teraz sam już nie wiem, ile serio jest mnie we mnie.